Ebi, spotykamy się w Dortmundzie, w pięknym ośrodku Borussii Dortmund szkoleniowym. W przeddzień piłkarskich Oscarów dwa tysiące siódmego, telewizja Canal Plus. Taki plebiscyt organizuje co roku od paru już ładnych lat. Piłkarze polskiej ekstraklasy, no tych kategorii jest sporo, spokojnie. Piłkarze polskiej ekstraklasy jednogłośnie i zdecydowanie wybrali Ciebie piłkarzem dwa tysiące szóstego roku, piłkarzem roku, jeśli chodzi o w ogóle wszystkich polskich piłkarzy. Nim ta nagroda trafi do Ciebie, mam do Ciebie parę pytań. No jak to jest być najlepszym piłkarzem dwa tysiące szóstego roku?
Em, czy tak się czuję najlepszym piłkarzem? To jest coś innego. Em, na pewno to jest fajne i, i to super uczucie jest w ogóle, żeby to dostać od e, ta, taką nagrodę. Em, ale czy się najlepszy czuję? Nie, ja zawsze gram nie tylko dla siebie, tylko dla, dla drużyny i e, jak w, w kadrze gram, to, to tak też myślę, że, że sam sukces e, się nie robi, tylko z, razem się z drużyną to robi. I, e, i to jest dla mnie najważniejsze, dlatego nie wiem, czy jestem najlepszy, czy, e, czy w ogóle tak o tym w ogóle tak myślę. Myślę, że em, więcej, więcej myślę jako drużyna, nie, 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 nie tak, czy ktoś jest najlepszy, czy nie.
Jesteś skromny przede wszystkim bardzo, zauważyłem, bo nie chcesz powiedzieć, że byłeś najlepszy, ale to piłkarze polscy tak uznali w tym głosowaniu.
Hmm.
Śledzisz na bieżąco polską ekstraklasę, wyniki?
Nie, w ogóle nie. Bardzo mało, bo tak dużo czasu też nie mam i tutaj w Niemczech to, to też nie mam, nie mam satelity, żeby to zobaczyć.
A w internecie tabela, wyniki czasami?
I nie, też tak, te, czasami, ale też tak niedużo, że, że, że co tydzień patrzę, no to nie.
Ale ostatnio w reprezentacji masz coraz częściej okazję spotykać się z piłkarzami, którzy wywodzą się z polskiej ekstraklasy.
Hmm. Tak.
Paweł Golański, Kuba Błaszczykowski, Radek Matusiak.
Tak.
To są tacy piłkarze, okazuje się, którzy mogą stanowić o sile kadry. Te wybory Leo Beenhakkera czasami Cię zaskakują?
Leo Beenhakker myślę, że to bardzo dobrze robi. Ja tych chłopaków daje szansę, żeby, żeby w kadrze grali i też to dobrze zrobili. I to jest najważniejsze, że, żeby tak trzymali, no. Że, że tak zawsze było. No.
No to czas na to, żeby nagroda trafiła do Ciebie. To jest Twój Oscar, to jest Twoja nagroda.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Gratuluję Ci w imieniu stacji Canal Plus.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo miło, bardzo się cieszę z tym.
Powodzenia.
Tylko, jak już powiedziałem, to nie, nie jestem najlepszy. No, to jest bardzo, <laughs> bardzo fajne, ale zawsze robiłem to z drużyną.
Ebi, jesteśmy w tym pięknym ośrodku dortmundzkim.
Tak.
No rzeczywiście, kilka boisk, świetnie to wygląda cała baza.
No.
Czy Borussia to jest Twoim zdaniem perfekcyjnie zorganizowany klub?
E, ciężkie pytanie to jest. Zawsze może być lepiej, ale myślę, że Borussia jest bardzo duży klub w Niemczech i w Europie też. E, Parę lat temu Champions League wygrali, wygrali, dlatego troszkę pieniążek jeszcze troszkę mają. I e, myślę, że, że naprawdę dobrze to zrobili, bo to jest pierwszy rok tutaj otwarty jest to, no, ten ośrodek i e, no tak to widać normalnie, że to jest bardzo duży klub w, w Niemczech.
Dwa lata temu trafiłeś do Borussii. No jak oceniasz ten czas? To jest dobry czas dla piłkarza Ebiego Smolarka?
Um, na mnie to był dobry czas na pewno, tylko um, nie zdobyliśmy co chcieliśmy i to by, musieliśmy mieć piąte miejsce, żeby grać w UEFA. To chętnie chciałem, tylko w Puchar UEFA, tylko to chętnie chciałem, tylko to mieliśmy siódme miejsce i, um, i ósme, ósme miejsce. No i to szkoda, w tym roku to może jeszcze gorzej będzie, bo nie szansy nie mieli, nie mieli, nie mieliśmy, dużo meczy przegraliśmy, nowy trener przyszedł, dlatego jakoś dziwnie jest, ale mi się bardzo dobrze tutaj grało, gra mi się tutaj bardzo dobrze i w tamtym roku trzynaście bramek strzeliłem i to było naprawdę super, co zrobiłem. W tym roku wpierw sześć, ale to już jest bardzo dużo, bo nie wszyscy mecze grałem.
No, wczoraj strzeliłeś gola, ale w Hanowerze nie poszło zespołowi. Dzisiaj mówiłeś, że trener nie jest w najlepszym nastroju.
Nie. Bardzo zły jest, no, to jest normalne cztery dwa przegraliśmy no, na wyjeździe i no, to bardzo słabo to było.
Bardzo śmieszna sprawa. Pół roku temu, o tym zresztą już Ci wspominałem, robiłem jeden na jednego wywiad z Kubą Błaszczykowskim. On wtedy mówił mi, wiesz Marcin, to jest niesamowity skok z czwartej Ligi Polskiej do pierwszej Ligi Polskiej. Teraz nagle przeskakuje do Bundesligi, latem już będzie w Borussii. Powiedz mi, on sobie poradzi?
Musi przecież. Myślę, że dobry zawodnik to jest, tylko konkurencja na pewno jest duża tutaj w takim klubie. To jest też normalne, ale jeszcze młody chłopak jest i to już bardzo duży krok jest na niego, żeby przyjechać albo przyjść do, do Borussii, bo tak jak mówiłem, Borussia jest bardzo duży klub.
A powiedz mi, Kuba przyjedzie tutaj latem, ale czy Ebi będzie jeszcze latem tego roku w Borussii Dortmund?
Ebi jeszcze będzie, bo Ebi jeszcze ma kontrakt.
Ale marzysz, myślisz o zmianie klubu, czy jesteś pewny, że, że wypełnisz cały kontrakt z Borussią Dortmund?
Mogę tak powiedzieć o tym temacie, nie chcę tak dużo mówić, mam jeszcze kontrakt do dwa tysiące dziewiątego.
A powiedz mi, jaka jest taka ulubiona liga Ebiego Smolarka? Gdzie byś widział siebie najchętniej?
Niemcy.
Niemcy, cały czas.
No.
Nie Anglia, nie Włochy?
<laughs> Nie, no to ulubiona liga to jeszcze ciężko powiedzieć. Jest no, Anglia na pewno, w Hiszpania.
No Anglia dobrze, mielibyśmy Ciebie w Canal Plus na bieżąco.
No tak? <laughs> No to też było, no było też w, w Niemczech, tak, przecież parę meczów pokazaliście też w Borussii. Ale teraz już nie, to nie tak dużo, no.
No, takie życie, że rynek praw sportowych też rządzi się na swój sposób, więc no trzymamy kciuki, żebyś poszedł do Ligi Angielskiej, wtedy już będziemy na, na następne trzy sezony mieli Ebiego Smolarka na ekranach telewizorów.
No na pewno, na, na pewno może za dwa lata. W tym momencie jeszcze nie, bo jeszcze mam kontrakt, no tak jak mówiłem. <laughs> Ale wszystko jest możliwe.
Ebi, powiedz mi, jak ty oceniasz ten poprzedni dwa tysiące szósty rok? Borussia, występy w Bundeslidze, reprezentacja Polski, Mistrzostwa Świata.
Mm.
No właśnie, Dortmund wiąże się z czternastego czerwca i meczem Niemcy-Polska.
Mm. Jak to widzę, no bardzo fajny rok, dużo, dużo roboty miałem, można to powiedzieć. I ja no, wpierw zawsze myślałem o, o Dortmundzie, to było dla mnie najważniejsze. Później jak się liga skończyła się, to o Mistrzostwo Świata myślałem i to było to bardzo ważne dla mnie. I no, szkoda, że nie trafiliśmy do drugiej rundy. To naprawdę to dla mnie bardzo szkoda było, że w ogóle e, nie, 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 mogliśmy, nie mogliśmy to pokazać, co naprawdę umiemy w piłkę grać, tylko nie, nie mogliśmy tego pokazać. Dlaczego tak było, nie wiem. Tak, tak się stało.
A czego zabrakło? Trochę szczęścia?
To może troszkę szczęścia, no to jest e, też tak było, że, że pierwszy mecz już myślę, że e, jak przegraliśmy ten pierwszy mecz, to już było bardzo ciężko, żeby, żeby wejść dalej.
A powiedz mi, jak tata ocenił Mistrzostwa Świata? Tata Włodzimierz Smolarek?
Mm. Nie wiem, się spytaj taty. <laughs> No to nie mogę ci powiedzieć, no jako, jako to on cenił, a wszystkie, na wszystkie mecze był i to już było fajnie, ale nie wiem, tak dużo o nim, z nim tak o, o tym nie rozmawiałem. No.
Ale na przykład jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, to tam za dużo czasu na rozpamiętywanie tego występu nie było, bo zaraz rozpoczęły się Mistrzostwa Europy, mecz z Finlandią, jesteś na ławce.
Mm. Tak.
Zabolało?
Na pewno się zabolało. To dla mnie był szok. I, i wtedy to naprawdę fajnie nie było, bo nie wiedziałem dlaczego. Um, nowy trener przyszedł. Um, mnie może też tak dobrze nie znał, bo wszyscy mówili, że jest Holender i mnie znał, ale z nim w ogóle jeden tydzień tylko pracowałem. Jak był w Feyenoordzie, bo to wtedy ja, ja grałem w juniorach i e, wiem, że jeszcze na zgrupowanie było to w, w Turcji. Mnie wziął tylko na tydzień i więcej z nim nie trenowałem, ale w ogóle nie miałem kontakt. I to dziwne na mnie było, że, że może inni ludzie powiedzieli do niego, że nie, że nie muszę grać albo coś takiego, bo mnie w ogóle nie widział, dlatego to mnie bardzo denerwowało, że, że w ogóle nie grałem.
A jak sobie poradziłeś później? Następne mecze przyszły, Kazachstan, był gol, Portugalia, dwie piękne bramki i zwycięstwo z zespołem, z którym wydawało się Polska nie da sobie rady.
Tak.
Wszyscy przecierali oczy ze zdumienia, mówiąc, Polacy dzisiaj grają w białych czy w pomarańczowych?
Mm. Mm. No, ten mecz przeciwko Kazachstanu to był taki mecz, że miałem szczęście, że, że Krzynówek miał kontuzję, bo inaczej by też by nie grał. I to było moje szczęście i musiałem się pokazać i pokazałem się, bo bramkę strzeliłem. I potem grałem z Portugalią. To też dobrze, dobrze wyszło i dlatego też grałem, ale szczerze mogę powiedzieć, że, że troszkę miałem szczęście, że, że znów musiałem się pokazać, że umiem w piłkę grać, bo nie zawsze mecze można, można bramek strzelać, tylko też można dla drużyny pracować i to jest najważniejsze, że nie tylko trzeba patrzeć, czy, czy będę bramkę strzelał, strzelał, czy nie, tylko trzeba też dalej patrzeć, trzeba też patrzeć, czy, czy ktoś pracuje w ogóle, czy chce w ogóle grać w, w reprezentacji, a nie tylko myśleć, że, że bramkę strzeli i wtedy wszystko jest dobrze. Nie, też tak zawsze powiedziałem, jak wygramy trzy zero i też bramkę nie strzelę, to też jestem szczęśliwy. Ale jak, a jak e, przegramy dwa jeden i wtedy bramkę strzeliłem, to, to jestem, e, to też wtedy nie jestem szczęśliwy i to jest najważniejsze. No.
Ale dwa gole w meczu z Portugalią to chyba dla Ciebie wyjątkowa sprawa.
Mm.
Ja pamiętam e, mundial w Meksyku, miałem osiem lat.
Mm.
Transmisja